Siemanko, z tej strony Amanio, witam was w nowej serii z gry Dead Trigger 2. Jest to, co ciekawe, gra darmowa, udostępniona na te urządzenia mobilne z Androidem czy z iOS-em, czyli na przykład różne telefony czy na przykład na iPhone'a. Ale również jest ta gra dostępna, co ciekawe, właśnie na Facebooku. Co właśnie macie teraz okazję zobaczyć, bo aktualnie na Facebooku w nią gram. Więc jest darmowa, możecie, podam wam link, to możecie sobie nią również zagrać i nie wiem, jak długo trwa gra, zagrałem chyba pierwszą misję, ale pokażę oczywiście ją od początku. Więc dobra, przejdziemy do gadania, spróbuję, nie wiem, 5 może odcinków z tego będzie. Misje nie są aż tak długie, bo to, no wiecie, to była gra zrobiona pod telefony, więc ani wymagając chyba dużo nie powinno też być, no, ale dobra, przekonamy się sami.
All right, let's roll.
No dobra, jestem i jak widzicie pokazuje nam, że którymi przyciskami możemy chodzić i możecie sami zobaczyć na grafikę, naprawdę to jest bardzo ładna grafika. Sądzę, że to była gra podrobiona pod Androida i również to jest teraz gra przeglądarkowa, więc naprawdę możecie zobaczyć grafikę, jest bardzo ładna. No i dobra, co mamy?
Water.
Czyli mamy przynieść mu wodę, okej. Skąd?
Bring me some water.
Okej, dobra, tu mamy już nawigację, mamy...
Okay.
Czyli tutaj, dobra, mamy zaznaczone strzałką. Idziemy po wodę. Pełno trupów leży. Z tego co wiem dokładnie, to jest chyba... Nie czytałem dokładnie opisu tej gry. Mamy przynieść z powrotem wodę. Nie czytałem dokładnie tego z powrotem opisu tej gry, ale... O, samolocik leci. Ale to jest chyba któryś tam roku w przyszłości i miasto jest opanowane przez zombie.
I have a bad feeling about this.
Po prostu infekcja się wdała. Mamy go zabić, okej. Aha. My mieliśmy mu przynieść go wody, a on zdrajca wziął. Zaczął go jeść, ty! Myślałem, że dobry jesteś. I mamy przyjaciela. Mamy gościa fajnego. Dobra. Co my zrobimy? Iść tutaj, okej. Jest tu może sprint? Chyba nie ma. Może spacją, nie.
Idziemy. Gdzieś to jest? Dobra, idziemy tutaj. Kolejny trup. No i dobra. To już koniec misji pierwszej. No, nie sądziłem, że chyba aż tak krótka jest, ale dobra, no przecież normalnie, że zagramy kolejną, bo ile to ma chyba 2 minuty czas. No i dobra. Mamy go zabić chyba, nie? Tak. Bijemy gnoja. Drzwi. Automatyczne drzwi, fajnie. Dobra. Tam mamy kolejny do rozwalenia.
What the hell is this?
Dobra, idziemy. Idziemy na nich. Q to switch. A, mamy pistolet, o! A na zmianę broni, dobra. Bijemy, bijemy, bijemy. Fajne, bo ja nawet w nich nie strzelam, to wystarczy, że ja nawet na cel... To ja zabijam, nie?
Glad to see you here.
Great.
Ja nawet nie... Tylko...
I've been stuck here for ages.
All right, let's roll.
Follow me. I know a shortcut.
Dobra, idę, idę.
Okay.
Mam chronić, okej. I nawet nie celowałem, ja tylko wycelowałem w nich bronią, możecie teraz zobaczyć. O teraz na przykład... Teraz na przykład, żeby ich zabić, muszę strzelić, nie?
Watch out!
Ale wcześniej, co przy tej bramie, to wystarczy, że tylko w nich celowałem i automatycznie mi strzelało. Bijemy cię. Dobra, ty ją zabij. Szkoda mi naboi. O, pieniążki. Czy idziemy iść tutaj, tutaj.
Damn, it's closed. Hold on.
No problem.
Get ready for some trouble.
Fajnie to wszystko wygląda. Don't you like the autofire? Aha, no właśnie, z tym automatycznym strzelaniem, dobra. Ja sobie wolę, wyłączę, bo sobie wolę automatycznie strzelać. Nie automatycznie, tylko sobie manualnie. O, ty, chodź tu. Ty, atakują nas. Otwieraj tą bramę szybko, no.
Come on!
Ciekaw jestem, co później możemy z tymi pieniądzami robić. Czy może kupować coś, czy jak?
All right, let's go.
O, no. Ładnie otworzyłaś bramę. Gdzie idziemy? Czy on pokazuje tutaj? Do góry.
I wouldn't make it this far without you.
Huh, that was close.
Co, zmieniłem broń, bo mam tylko 6 naboi, więc...
Druga misja skończona. Myślę, że może zrobimy jeszcze jedną, a resztę zostawimy na kolejne odcinki.
All right, let's go.
Dobra, idziemy.
Shit! Watch out!
Co to jest? Jezus. To aż takie wielkie jest? Jakie to bydle.
Okay, let's take it to the right.
Wal się ode mnie. No, Jezus, myślałem, że mi chce wziąć. Ej, no co jest? Kurde, chciałem tam przejść.
You okay? Meet me on the roof.
Midyrow, co ty gadasz do mnie? Midyrow. Wal się łapy głupia. Kurde, pewnie musimy gdzieś tam przejść. Zostawiła mnie. Nie kolejne kolejki. A, fajnie. Mamy naboje, okej. Nie masz szans ze mną nawet, po co zaczynasz? Gdzie do góry, do góry. Dobra. Co mi go jesz? Co go jesz? Co? Pozwoliłem ci nie. 50 metrów jeszcze. Dobra, okej. Oha, naładowanie tych naboi, okej, spoko. Tak jak myślałem, mówię wam, że gra jest nawet dosyć łatwa, bo to była robiona pod tego. Dobra. Gra jest dosyć łatwa, bo to była robiona właśnie pod... Przeładujemy sobie pod komórki, no to normalnie, że będzie łatwa.
On, come on!
Czyli mamy teraz znaleźć klucz jakiś. Co tam jest? Idziemy tu, idziemy. Ty żyjesz czy nie żyjesz? Chyba nie. Nie żyjesz, dobra. Aha, wyleciał z dupy klucz, nie no, okej. Nie wiedziałem, że ludzie trzymają w dupie klucz. Dobra, idziemy. Tu mamy jeszcze kolegów do rozwalenia. Fajnie byłoby, można byłoby się z nim jeszcze w walkę wręcz bić. Czy to skarbonka jest, czy co? Skarbonka, ale fajnie. Takie czegoś jeszcze nie widziałem.
Hurry! Get in the car!
Ono tam jest, okej, no to idziemy, jak ono tam jest. Idziemy do auta.
No to co, no to uciekamy. No to dobra, misję zrobiliśmy. I sądzę, że chyba na ten odcinek wystarczy. Tu raczej odcinki będą krótkie, bo to nie jest sama długa gra, więc myślę, że te odcinki na dzisiejszy odcinek wystarczy. Jeśli chcecie więcej z tej gry, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, że wam się podoba. Napiszcie komentarz, co sądzicie o tej grze i jak macie kolegów, to subskrybujcie kanał, żeby więcej fajnych gier było i w ogóle. To dzięki, trzymajcie się, do następnego filmiku, cześć.